Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Ale gorąc, co? W tym mieszkaniu się nie da żyć. Ja jeszcze po tym, jak ugotowaliśmy obiad i zjadłam, ja leżałam tak, płasko na kanapie, mówię, umieram, nie? Za duszno tu. Brałam sobie chłodzik ten do głowy, na kark se dawałam, na nóżki, co było dzisiaj na obiad. Przyszedł Kukę i robiliśmy mielone klopsy. Mielone klopsy w sosie kurkowym, z pire ziemniaczanym i z buraczkami. Na co ty się ostrzysz, kurwa? Halo, tu jestem, tu, tu jestem. Daj spokój. No prawie sobie poradziłeś, prawie, prawie jeszcze troszkę, no. No, no, no jest to, to kurwa, tu jestem. I pomacam coś tu jak ostatnio, co zadziałało. Hyc, hyc. <laughs> Ta lustrzanka po prostu potrzebuje trochę dotyku. Ja nawet nic tam nie robię, ją tylko dotykam dwa razy. Jest po prostu samotna. Czy Rysiek dalej atakuje? W nocy zajęł mi takiego hita. Tu mi wbił pazura i z drugiej strony tu krew mi poleciała tak po prostu w dół, nie? I jeszcze na stopie na drugiej mam szramę. Po prostu nie wiem, już kur... nie wiem. On nie chciał. On chciał bardzo. On chciał bardzo. Ja tak, zasypiam w łóżeczku. Zamknęłam sobie drzwi, żeby mi koty nie wpiały. Zamknęłam sobie drzwi, zasypiam sobie. I słyszę takie drapanie, takie straszne drapanie, takie skuczenie, miauczenie. Mówię, kur... dobra, pewnie chcą ze mną spać, chcą ze mną posiedzieć, słodziaki. Otworzyłam drzwi. Emet przyszedł spokojnie, położył się na moim łóżku. Rysiek się wjebał, kur...
Ale to tak
Wbiegł. Tu patrzy, tu patrzy.
całe noce, całe dnie.
Dobra, może się na chwilę uspokoi. Kładę się do łóżka. Jak mnie kur... złapał za girę.
Boże, ani spać, ani się położyć.
Myślałam, że ja go ugryzę.
Co tu zrobić?
Mówię, pojebany jest, pojebany, nie da się. I całą noc, kurwa, dzisiaj ledwo spałam. Co dwie godziny się budziłam, bo albo jeden, kurwa, drapał, albo drugi miauczał, albo biegały, kurwa, tam i z powrotem. Zasnęłam gdzieś koło czwartej, obudziłam się o dziesiątej. Mówię, no ja pierdolę. Potem sobie jeszcze coś tam drzymłam lekko, między chyba dwunastą a trzynastą jeszcze sobie zasnęłam na chwilę. Ale taka jest tragedia. Który album Kubana jest najlepszy twoim zdaniem? Ja pamiętam albumy Kubana po okładkach, a nie po nazwach. Oficjalnie ma dwa, nie? Spokój i Myślisz jeszcze. To są jego dwa oficjalne, bo to Myślisz jeszcze to on wydał jako pierwszy legalny. Wcześniej były jeszcze jakieś epki, ale Myślisz jeszcze jest mój ulubiony album. Za dużo czasu spędziłam z nim w aucie na odtwarzaniu w kółko i w kółko i w kółko. Kurwa, że teraz już nie robią samochodów, co mają wejścia na C D. Wakacje już się kończą? O, czyli nie jesteś dorosły. Jak jesteś dorosły, to nie masz wakacji w ogóle. W sensie to jest okres po prostu w biurze, gdzie kłócisz się o klimatyzację i jest trochę ciepło na, na polu. To, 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 to są wakacje. Yy, na polu? I zaś to samo. Ile razy ja mam wam powtarzać? Ja jestem z Krakowa, ja tak gadam. Ale fajnie było, że Kukę dzisiaj przyszedł do mnie. Nie siedziałam sama. Dobre klopsy zrobiliśmy, ale tyle tych klopsów narobiliśmy, że ja będę je dziś jeszcze jeść i jeszcze jutro będę je jeść. I Kukę też ma jeszcze na dziś i na jutro klopsów. Przesadziliśmy trochę. Ale nie da się kupić małej porcji mięsa. Ja się normalnie nie pocę, nie? Ale widzę, jak się błyszczę, kur... w tej kamerze. Jestem błyszcząca taka. Miły TikToczek na początek streama.
<laughs> Ale agent.
Życzę dużo szczęścia i wytrwałości Jaworowi oraz Żukol. Spodziewają się dziecka, ale też chodzi o wytrwałość w sprzedawaniu swojego domu.
czternaście tysięcy za metr? W jakiejś pipidówie to chyba dużo. Jeszcze to jest bliźniak. A ty to ile byś chciała? A wiesz co, to ciężko powiedzieć, bo zależy jaki układ pokoi. Działka też dużo zmienia i jaka, jakiej jest wielkości. Możesz mieć ogród, ale to jest ekskluzywny i nowoczesny. Musiałabym zobaczyć to ogłoszenie.
Ale sprzedaż tą tłumaczą ludzie, uważają, że ten dom jest za mały, a chcieliby, żeby dziecko spędziło całe życie w jednym miejscu.
No dobra, to ma trochę sens. To ma trochę sens, bo tak jak my teraz robimy mieszkanie nasze, nie? I powiedzmy, że wprowadzilibyśmy się tam i bym nagle zaszła w ciąży, no to jeżeli chciałabym, żeby moje dziecko spędziło też jakby życie w jednym miejscu, a nie chciałabym się z nim przeprowadzać tam i z powrotem, to też bym musiała zmienić mieszkanie na większe. To rozumiem, rozumiem tę decyzję.
Przy okazji pogratulujemy Trąbie oraz Powbitcowi, no i którzy zdobyli górę Kilimandżaro. I wiadomo, że jak ludzie to widzieli, to pisali rzeczy typu y, ale Potycki zdobył Everest.
O kurwa, ale to jest najgorsze. Jak jeden twój kolega osiągnie jakiś zajebisty sukces i ty też osiągniesz sukces, ale nie tak zajebisty, to idziesz i mówisz, patrzcie co zrobiłem, oni, ale twój kolega to kurwa dwa maratony pobiega, nie jeden, nie? Skala się zmienia troszeczkę.
Z tego co ja widziałem, to Trąba nawet okej filmy ostatnio wrzuca nawet. I jest o wiele mniej bucowaty.
To prawda, to potwierdzam. Trąba jest bardzo miły. Ja lubię Trąbę. Trąba approved.
Za ile będziecie się z Renkiem wprowadzać, w jakie meble polecasz?
Kurczę, Janek, prawdopodobnie będę miała współpracę ze sklepem, w którym będziemy kupować wszystkie meble, ale jeszcze nie mam tego dopiętego, więc jak mi dasz tydzień, to ci za tydzień postaram się już polecić jakiś sklep. Agata Meble. Po tym jak o co chodzi nawinął, spałem na gównie z Agata Meble, spałem w pościeli z Ferrari, to wydaje mi się, że współpraca z Agata Meble byłaby taka średnia. Szybko poszło, suchar już jest zbywany przez swojego dłużnika w tematach zarobkowych. Co?
Picie i tylko na rachunki, na nic więcej nie, nie, nie wydaję.
Dobra, a wiesz na przykład, jaki miałeś e, średni dochód miesięczny przez ostatni rok?
Wyszedłem, kur... Discorda.
Co? Oj, wydaje mi się, że tutaj y, trip to Meksyko, nerdy, nerdy meksykańskie będą zagrożone, tak szczerze powiedziawszy. Pojechał na wyprawę, na którą go nie stać Kasix. Przede wszystkim wydaje mi się, że żył ponad stan. Chodzi mi o to, że jak już jedziesz gdzieś, gdzie się nie stać, ale koledzy ci pożyczają, to odmawiasz sobie wielu rzeczy. Czyli odmawiasz sobie jedzenia najdroższego, odmawiasz sobie trochę alkoholu, żeby zaoszczędzić. A u niego tego w ogóle nie było. On żył, jakby jutro miało nie być, nie? I po części to rozumiem, bo też dla kontentu i dla grupy to jest, to było dobre, że on się nie hamował w takich rzeczach, no bo to by takie było obciążające i ograniczające trochę ruchy ekipy, no nie? Ale no ze względów finansowych powinien też troszeczkę o tym pomyśleć. Brusik na innym klipie powiedział, że nic nie odda, bo content robił. O kurwa. Suchara Twitter? Oj, oj, oj. Ja ostatnio nie chcę wchodzić na Twitter, bo cały czas mi się tam wyświetlają jakieś, że ktoś kogoś morduje, ktoś kogoś obrabował, ktoś kogoś zgwałcił, ktoś się r***ał samochodem i zabił kogoś. Strasznie dużo jest takich kurwa negatywnych rzeczy.
Serek solony karmel.
Aż mi ostatnio zaczęło to strasznie przytłaczać, nie wiem czemu. Nie lubię tam wchodzić już tak bardzo. Kiedyś to tam sobie wchodziłam, żeby poczytać tweety znajomych i jakieś, wiesz, właśnie klipy, jakieś dramki, jakieś takie rzeczy. A teraz co tweet? Mam kurwa jakiś taki filmik, nie podoba mi się to. Siema, błagam, weź ten dług Bruce'a ode mnie, jakoś znajdziesz sposób, żeby go spłacił. Oddasz kasę czy wyjebane? Wyjebane, nie oddaję nikomu. Zmieniam miejsce zamieszkania, należy mi się zarobienie kontentu. Kurwa.
Oddasz kasę czy wyjebane? Wyjebane. Nie oddaję nikomu. Zmieniam miejsce zamieszkania. Należy mi się za zrobienie kontentu.
Ale on tak chyba nie na serio. A ile on im wisi? Łącznie ma chyba trzynaście tam tysięcy tego długu. I ostatnio powiem wam, że bardzo dużo innych twórców czy streamerów pisze do mnie, że niesamowity masz ten czat, Kasia. Masz taką przyjemną i miłą atmosferę, żadnego wyzywania, sami mili ludzie, fajne rozmowy na poziomie, szacun i rób dalej co robisz, nie? A ja mam takie, kurwa. Czuję się jak taka mamusia, której dziecko ktoś pochwalił, nie? Mam takie, och, no Także dostajecie komplementy, bardzo dużo dostajecie komplementów. Fajnie się prezentujecie na arenie Twitchowej. Twitch mi się kojarzył z patologią. No, ja najbardziej nie lubię, jak idę sobie pooglądać jakiś stream i napiszę na czacie cześć i dostaję tabun wiadomości wypierdalaj, wypierdalaj stąd bez beku, idź k***a i tak dalej, takie rzeczy, to jest takie, no, bardzo rzadko piszę na czacie. Szłepsa cytrynowego? Nie piłam chyba jeszcze szłepsa cytrynowego. Słyszałam o tym, ale jakoś chyba nigdy się tego nie napiłam. Tak samo nigdy w życiu nie piłam Monstera. Żadnego. Nigdy. Jakoś tak wyszło. Żadnego Monstera nigdy nie spróbowałam. Ale to nawet nie tak, że mam jakiś ulubiony mój energetyk i tylko go piję, tylko po prostu jakoś tak zawsze albo wybierałam Tigera, albo Blacka, albo Red Bulla, albo Rockstara. Nie przekonywała mnie nigdy ta duża puszka tego Monstera, bo tam jest takie pół litra picia.
Udało mi się obejrzeć dwie godziny wywiadu z idolem moim Maksymem Wołczykiem. Boxdel jest w kontakcie z Maksymem Wołczykiem.
Nie siedzę tak bardzo w tym środowisku, ale jak coś, to jestem otwarty na nowe przygody.
Ale jak on to mówi, że chciał się spotkać z Boxdelem i jest otwarty na nowe przygody, to ja od razu mam jakieś takie dwuznaczne myśli. No bo znam jego twórczość i jego personę, więc...
Smolasty chciał być miły swoim fanom na koncercie, chciał rozdać kanapeczki, które chyba mu tam zostały. No i skończyło się na tym, że w sumie każdy miał gdzieś te kanapeczki, po prostu się rzucili na niego.
Ale to ja byłam już na kilku koncertach i to nie jest smutne, właśnie to jest taki pozytywny news, bym powiedziała, co ten. Poszedł, rozdał kanapeczki, porobił zdjęcia, uśmiechnięty, porozmawiał z każdym, nie miał ich w dupie, a bardzo często jest tak, że te dzieci, czy ci nastolatkowie, czy ci młodzi dorośli, którzy czekają na swojego artystę, stoją pod tą barierą, trzymają się tej barierki, jakby od tego zależało ich życie. Oni tam siedzą dziesięć godzin czasami. Nie mają picia, nie mają kurwa toalety, nic nie mają, tylko stoją tam, żeby kurwa być w pierwszym rzędzie. To jest pojebane. Ale kanapeczek nie chcieli. No chcieli, no z tego co ja widziałam na innych ujęciach, to że rozdał te kanapeczki.
Boxdel na swoim live'ie miała taka sytuacja miejsce, że na imprezę weszła rzekomo siedemnastolatka.
Ona ma siedemnaście lat?
No jak widać po tej pani faktycznie młodo wygląda.
Co?
Boxdel rzekomo miał tą typiarę usunąć z całej imprezy.
Ej, czemu ty znowu jesteś? Nie masz osiemnastu lat. Dlaczego jesteś na tym streamie? Powiedziałem ci, że masz wyjść.
Ej Boże, nie rozumiem też takich osób, które ktoś ci daje do, do zrozumienia, że masz iść, a ty mimo wszystko zostajesz na siłę. I ktoś ci mówi wyjdź i ty jeszcze, a mogę jednak zostać, takie, uuu, ktoś cię tam nie chce, kurwa. Ech. Nawet jakbyś miała i dwadzieścia lat i ktoś by powiedział, że cię tam nie chce, to bierzesz siebie, swoją dumę i wychodzisz. Nie lubię tak. Ja bym nie poszła w miejsce, gdzie bym nie była pewna, że ktoś chce, żebym była w tym miejscu. W sensie, jeżeli jest gospodarz i to nie gospodarz mnie zaprasza, tylko nie wiem, ktoś do mnie mówi, ej, jest impreza u Kuby i czy idziesz? Ja mówię, no nie, no nie dostałam zaproszenia. Nie, no Kuba powiedział, że mogę zabrać kogo chcę. A ja mówię, upewnij się, że chce, żebym ja przyszła. Jak idziesz do kogoś, nie? Ja muszę dostać zaproszenie od gospodarza, a ja potwierdzenie, że gospodarz wie, że ja przychodzę i jest z tym okej. Nie lubię czegoś takiego jak takiego wpierdania się. Albo jedyna sytuacja, gdzie jest to jakby wybaczone, to jeżeli Remek jest gdzieś zaproszony z osobą towarzyszącą, nie? No to wtedy mam luz, bo idę z Remkiem tam, gdzie on został zaproszony. Zamówmy sobie dzisiaj maczka. A klopsiki? Klopsików zostało mi dokładnie osiem i zostało mi tyle klopsików i tyle buraczków i tyle ziemniaczków, że mam na dwie porcje. Jak ja zjem dzisiaj, a Remek jutro przyjeżdża, to mi zostanie jedna porcja tylko. A jak dzisiaj nie zjem klopsików, to zostawię je na jutro i zjem ja i Remek obiad razem z klopsikami. Mhm.
Witamy w Olimpiadzie Głupich Rzeczy, edycja streamerzy!
Miałam też tam być, ale nie dojechałam.
Waszym zadaniem będzie zapamiętanie w ciągu kolejnych dziesięciu minut jak najwięcej szczegółów, gdzie znajdziemy obrazy Picasso.
Izak ma takie, co ja tu k***a robię? Co ja robię z moim życiem? Po chuj tu przyszedłem? Weź to wszystko, za stary na takie gówno jestem. Kurwa, zawiesił mi się na stopie tak i ją gryzł. Ty jesteś nienormalny. Rysiek, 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 Rysiek. Idziesz do pudła.
W jakiś sposób mienić swoje podejście. Kiedy z osobą, którą próbujesz coś stworzyć, nie pasuje ci jej waga, podejmowanie tego tematu zwykle kończy się jako nieakceptowanie jej.
No trochę się nie dziwię. Jakby mi Remek zasugerował, może bym się przeszła na siłownię, albo może czas na jakąś dietę, to chyba by w ryj dostał, nie?
Tell yourself the truth. If someone calls you fucking fat, they may be bullying you, but you might be fucking fat.
Słuchaj, zależy jak wygląda sytuacja. Jeżeli osoba ma po prostu gdzieś dodatkowe kilogramy, ale jest generalnie zdrowa, uprawia jakiś sport i dobrze się odżywia, to luz. Jeżeli jest nadmiernie otyła, czyli ma nadwagę, niewłaściwa dieta i jest to sprawa już taka, no, wymagająca interwencji, no to skieruj do, do lekarza po prostu albo do jakiegoś dietetyka. A jeżeli to jest dla ciebie tylko kwestia estetyczna, to pierdol się w łeb. Pozdrawiam. Ludzie teraz może są piękni, młodzi, ale jeżeli chcesz zbudować z kimś związek, z kimś, z kim chcesz być do końca życia i zwracasz na tak uwagę jak wygląd, gdzie na starość wszyscy będziemy paskudni, brzydcy, śmierdzący i pomarszczeni.
Maybe I'm a gangster too.
To nie buduje się na takiej podstawie związku, bo ktoś jest ładny. To, co ma ci się podobać tej drugiej osobie, to charakter, jej poczucie humoru, to jak się do ciebie zwraca, co wspólnie robicie, jak budujecie relacje.
Siema.
Wygląd odgrywa rolę, ale nie powinno się starać się zmieniać innych. Ale jeżeli ktoś ci się podoba, uważasz kogoś za atrakcyjnego, jesteś z nim w związku, pomimo jakiejś jego cechy wyglądu, która ci się nie podoba, a potem zaczyna ci ta cecha wyglądu bardziej przeszkadzać, bo ja rozumiem, że jesteśmy wzrokowcami na początku, kiedy pierwszy raz kogoś widzimy, ktoś nam wpadł w oko, budzi nasze zainteresowanie, to jest wygląd, ale im dalej poznajesz tą osobę, tym ten wygląd powinien mieć dużo mniejsze znaczenie. I ja tutaj nie mówię o tym, że ktoś ma się zaniedbywać, bo już jest w związku, albo nie mówię o tym, że otyłość jest dobra, bo to nie o to chodzi. Chodzi mi o to, że jeżeli Remek by mi powiedział, że mam grube uda, to no ja bym, ja bym się nie powstrzymywała, co ja sądzę, nie? Ale jeżeli zaczęłabym się faktycznie jakoś obżerać nadmiernie, zostałabym osobą z nadwagą, to źle wpływa na zdrowie, bo to już jest choroba, no to wtedy się trzeba wziąć za siebie.
Witajcie w kolejnych licytacjach.
Wiem, że Remek tam był. Wiem, że wtedy, jak to nagrywali, Meduza zaczynał, wtedy miał wypuszczać powoli swój kawałek. I usłyszymy to pewnie przez ten film wiele razy, bo jego najnowszy kawałek Meduzy to pięć stów, pięć dup. I to będzie rolling joke tego odcinka cały czas. Ja właśnie ostatnio bardzo często zauważam, że kiedy coś mi się kończy, nie wiem, odcinek mi się kończy czy coś, to lubię sobie zapauzować odcinek, posiedzieć chwilę w ciszy, wziąć głęboki wdech, wydech, takiej ciszy jak naj, najlepiej, ale wtedy upieram mnie Rysiek w stopę i moja medytacja chwilowa się kończy. Spróbujcie sobie zrobić też takie ćwiczenie, żeby znaleźć w ciągu dnia chociaż jedną taką pauzę od wszystkiego. To powinno wam pomóc w skupianiu się na czymś.
Pięć stów. Dorzucam jeszcze pięć dup.
Pięć stów.
Nie kurwa, chuju, nie idź po moją stopę, już widzę, gdzie idziesz. Widzę, że się czaisz. I możesz zostać tu, mogę cię pomiziać, pocałować, ponoskować mogę, ale jak mi dziabniesz stopę, to idziesz do paki. <gasps> Kurwa, jesteś pojebany. To jest jak mały terrorysta. Tu się nie da żyć.
Prawej chciałem. No.
Jak Tuszel to kurwa wygląda? On wygląda jak jakiś dziadek kurwa, którego spotykasz na dworcu, który zaraz ci powie, że kometa wielka leci, koniec świata! Koniec świata pięć G, kurwa, pięć G! Trzeba uciekać, spierdalać!
Widzowie, przechodzimy do trzeciego challenge'u, a będą nim wodne klasy. Sam to wymyśliłem.
Dlaczego mężczyźni żyją krócej?
Teraz tak, każdy z was rzuca piłeczkę do kubeczka. Za każdy nietrafiony dwójka bierze, rzuca ci prosto w ryj glinę.
Ale
Aj, aj, aj.
O, moje oko!
Widzowie, najważniejsza przestroga, to co my robimy na filmach, wy nigdy nie powtarzajcie.
Jak oni to wytłumaczają lekarzom później? Idą i mówią, kurwa, nie mogę otworzyć oka, bo kolega mi rzucił gliną, kurwa, w oko za nietrafienie piłeczką do kubka.
Nigdy, ale to przenigdy nie powtarzajcie tego, co my robimy na odcinkach.
Już to widzę, jak małe dzieci, które chcą też być super youtuberami, też chcą zarabiać na super challenge'ach i głupotkach. Jej, mamy nie robić tego co oni? To zrobimy mocniej, lepiej, więcej. Uhu. Słyszeliście to? Ej, ktoś krzyczy. Ktoś krzyczy i biega, a w mojej kuchni coś teraz stuka. O nie. Dobra, nie idę sikać, cykam się. Ej, te dzieci jakoś strasznie krzyczą. Zadzwonić na policję? Wy to słyszycie? Ej, to nie jest normalne. Idę zobaczyć. Biorę telefon, gaz pieprzowy. Jakbym nie wróciła, to was kocham. Żyję! Uff. Nic się nie stało. Na szczęście nic się nie stało. Rodzina na górze, co mieszkają nade mną, mu powiedzieli, że właśnie wrócili z wakacji i ich złapała jakaś straszna głupawka i wszyscy zaczęli krzyczeć i biegać i że przepraszają za hałas. Ja mówię, że w ogóle nie chodziło mi o hałas, że jakby ja się tylko wystraszyłam, że coś się stało, że, że się gdzieś pali albo komuś się krzywda stała i, i że coś się dzieje niedobrego. I mówię, że na spokojnie, że możecie hałasować, bawić się, śmiać, cieszyć.
A.
Mi to obojętne, dobrze, że ja, ja tylko się musiałam uspokoić, że się nic nie dzieje. Ale miałam gaz pieprzowy. Jakby to był jakiś przemocowiec i by jakaś rodzina była w zagrożeniu, to bym wkroczyła do akcji policyjny. Hmm? Nie wzięłam gazu pieprzowego na dzieci. Wzięłam gaz pieprzowy na to, gdyby był ktoś, kto robi tym dzieciom krzywdę. Ach, ale cieszę się, że się nikomu nic nie stało. Dobrze, lepiej się czuję. Nie no, te dzieci krzyczały, jakby ktoś zdzierał z nich skórę. Taki pisk był po prostu straszny. Nie, nie, ja nie słyszałam śmiechu żadnego w tym krzyku, tylko taki po prostu przeraźliwy krzyk, więc ja się wystraszyłam. A te dzieciaki takie urocze, takie malutkie były fajne. Super dzieci. Mówiłam pani, że jak, żeby się bawili, dalej śmiali się, że ten, że nie ten. Ja tylko się musiałam sprawdzić, czy się nikomu nic nie stało i że się wystraszyłam po prostu. Nie poszłam siku. Adrenalina zatrzymała mi pęcherz. No i git. A może cię okłamali? Nie, bo te dzieciaki były roześmiane do ucha, od ucha do ucha, co ty? Widać, jak dziecko się bawiło, a widać, jak ktoś na nie krzyczał. Dzieci nie udają takich rzeczy. Jeszcze takie maleńkie to były takie berpecie takie małe. Teraz mi trochę głupio, że im jakby zepsułam zabawę, ale z drugiej strony tak myślę, że była szansa na to, że to nie była zabawa i lepiej jest zareagować, kiedy nic się nie dzieje, niż nie zareagować, jak coś się dzieje.
Bardzo dobrze, że zareagowałaś. Ostatnio u psia psi w bloku typ bił żonę, ona krzyczała, żeby wezwać policję i oprócz niej nikt nie zadzwonił.
No trzeba reagować na takie rzeczy, trzeba, trzeba. Tak jak mówię, lepiej raz niepotrzebnie zareagować, niż kiedy będzie potrzeba, to nie zareagować. I mimo, że jestem sama w domu i się boję, to poszłam. Więc jak ja dałam radę z moją schizą do ludzi i do wszystkiego, to wy też powinniście dać radę.
Oh, I'm but I'm over you. Won't see me fall apart.